Możemy sobie na przykład spróbować postrzegać integrację jako długotrwały proces tworzenia struktury gospodarczej w obrębie grupy państw. Proces, który jest zaplanowany na szereg lat, który <clears throat> implikuje kolejne etapy działań. Michał Polak, dziekan Wydziału Humanistycznego Politechniki Koszalińskiej.
I jakie wydarzenie miało miejsce dzisiaj na terenie Politechniki Koszalińskiej?
Dzisiaj w Politechnice Koszalińskiej na naszym wydziale gościliśmy uczniów szkół średnich Pomorza Środkowego, którzy zmierzyli się w konkursie wiedzy o Europie pod nazwą Europa przyszłości. Jest to nasz pilotażowy projekt, który w założeniu będzie cyklicznym, który ma promować wiedzę o Europie. Nie tylko o integracji europejskiej, która jest ważnym aspektem oczywiście tej wiedzy, ale w ogóle o kontynencie europejskim i za cel postawiliśmy sobie wiek XX, właściwie po II wojnie światowej i aktualne też wydarzenia. Patronami naszymi byli dzisiaj pan profesor Bogusław Liberadzki, poseł do Parlamentu Europejskiego, który objął właśnie patronatem honorowym nasze wydarzenie, jak również pani rektor Politechniki Koszalińskiej, profesor Danuta Zawadzka. Ten konkurs organizowała Katedra Studiów Regionalnych i Europejskich naszego wydziału, opiekująca się kierunkiem europeistyka. Ten kierunek jest właśnie trzonem tego naszego spojrzenia na Europę i też nie ukrywam cele, jakie my sobie stawiamy jako dydaktycy tutaj, to uzbroić naszych studentów w wiedzę i umiejętności, które pozwolą im w tych trudnych czasach integracji europejskiej, funkcjonowania Europy poradzić sobie, znaleźć dobrą pracę, również uwzględniającą ten aspekt właśnie pierwiastka unijnego. Jesteśmy bardzo zadowoleni z poziomu naszego konkursu. Zgłosiło się na niego prawie 50 uczniów. Poziom naszego konkursu oceniamy jako wysoki. Udało nam się wyłonić trzech finalistów, a nagrodą główną jest wyjazd na zaproszenie profesora Bogusława Liberadzkiego do Brukseli, do Parlamentu Europejskiego, kilkudniowy, gdzie ci nasi laureaci poznają atmosferę pracy właśnie w Parlamencie Europejskim, przyjrzą się rozkładowi budynków, organizacji tej pracy, Wezmą udział w obradach, przyjrzą się, jak to wygląda. Myślę, że bardzo atrakcyjne i ciekawe nagrody. Jesteśmy zdania, że w kolejnych latach będziemy kontynuować ten projekt.
Jest tutaj voucher również. Pan Filip Janosik. Bardzo serdecznie gratuluję. I pan Kacper Krause. Wielkie brawa jeszcze raz. Pierwsze miejsce. Szanowni Państwo, gratuluję Wam wszystkim. Poziom był naprawdę wysoki. Mamy świadomość, że twórcom testu może się on wydawać różny, prosty, trudny. To weryfikuje go właśnie odbiorca. Było sporo dobrych odpowiedzi. Myślę, że możecie oczekiwać też, jeśli dalej będziecie tak pracować, innych sukcesów w innych konkursach związanych właśnie z tematyką Europy. Zachęcam Was do intensywnej pracy. Zapraszamy Was też w jak największym gronie możliwym na Politechnikę Koszalińską, największą uczelnię na Środkowym Pomorzu, jakby nie patrzeć. Gratulujemy, brawa dla Was.